Witam serdecznie. Przechodzimy do ćwiczeń. Pierwsze ćwiczenie rzutowe wygląda tak, że jesteśmy w klęku. Znajdujemy sobie odcinek ściany, gdzie będziemy mogli wysoko prostować rękę. Zaczynamy ręką słabszą. Piłka spoczywa na dłoni, szczelina na palec. Nie może być na całej dłoni, nie może być na samych palcach. Musi tutaj być szczelina, że możemy włożyć palec. Po naszej stronie, kiedy patrzymy, jest prześwit. Nie może być on za duży. Jest taki, że widzimy tam miejsce. Ułożenie ręki na piłce. Palec wskazujący i palec środkowy pomiędzy miejscem na pompowanie piłki. Układamy ręką słabszą najpierw z lewej strony przy czole, nie wyżej niż nasz set point, czyli prostowanie ręki i prowadzenie ręki do rzutu. Wykonujemy 20 powtórzeń, ręka słabsza, 20, ręka mocniejsza. Prostujemy rękę wysoko, nadgarstek do dołu. Hop. Jedziemy wysoko, chwyt piłki, ułożenie i prostujemy rękę. Za każdym razem ruch ręki taki sam, 20 powtórzeń lewa, 20 ręka prawa. Hop, układamy wysoko, ręka prosto, idealnie cały czas do przodu, prostujemy przedramię, widzimy przed naszym okiem łokieć. W ten sposób ćwiczymy rękę, prostowanie. Było to pierwsze ćwiczenie treningu rzutowego w domu.